A, witam Was, moi kochani. Jako że jutro wywożą śmieci, postanowiłem udać się tam, gdzie czeka na mnie lina. Jezu, tu jest, tu jest tak parno, że czuję się, jakbym był na basenie. Ech, co Wam chciałem pokazać? Telefon będzie nagrywał na wysokości moich oczu. Zobaczcie, jaka tu jest wysoka trawa. A kurde, jakie pokrzywy. Dobrze, że te deszcze takie padały, bo trochę tego położyły. No ale ogólnie to jest masakra. Pierwsze amelinium do urobku. O, jaka ładna śruba. O, cóż to jest? Jakiś kolor. Cynk? Ciężkie, może ołów. Do bazy. Pozdrawiam Kobylina przy okazji. Jakiś kolor, kółko. A, jakaś część. A, nie mogło tego zabraknąć. Jest amelinium. Jaka ładna blacha. I to cynkowa. Także jest kolor. Chyba cztery złote kilo, jak się nie mylę. Aha. Złomik. Szkło do szkła. Patrzcie, jak od sejfu. Nie wiem, co to było, jakiś potencjometr? Nie wiem. O, jaki fajny. Od drzwi, od zamka. Grubiutkie, piękne. Kolejna. O, proszę. Amelinium. Tego nie pomalujesz. Tutaj zwykłe konserwy. I mamy taki fajny jakiś profil ciężki. Super. Amelinium. O, ucho od garnka. Ciekawe, czy będzie garnek. Zastawa stołowa zaczyna wychodzić.
O, jest. Znowu amelinium. Tu jest coś. Ja chyba wiem, co to jest. Ja, ja chyba wiem, co to jest. Ech. To jest, moi kochani, aluminiowy błotnik od roweru. Tak jest. Elegancko. Jest i rondelek. O proszę. Jaki ładny pręcik i do tego pokrywka z konserwy. O, litruwa z mleka. Piękna znajdka. Kolejne, kolejny uchwyt od garnka. O, w mordę. Patrzcie na to. Tarcza hamulcowa. Ale jaja. No tego się nie spodziewałem. Ale to waży, kurde. Coś pięknego. Kurde, kochani. Nawet nie wiecie, jak w tym momencie w Hucie Katowice się cieszą. Tam jest po prostu feta. Coś niesamowitego, kurde. Jak ja się z tym zabiorę? To jest pytanie. O, co tu jeszcze będzie? O, to jest piękne. Ała. Grubiutkie, ciężkie. Nie wiem co to, ale jest fajny kawał złomu. A to co? Jakiś przegub metalowo-gumowy chyba. Coś takiego. O. Znowu amelinium. A, tylko porcelanka niestety. Niestety, niestety. Przyda się. O, a tu jest butelka od tej porcelanki. To od razu wam powiem, że ten rodzaj zamknięcia nazywa się krachla, z niemieckiego der Krach, Krasier czy coś takiego. I to pochodzi tutaj ta nazwa z Z, z terenów zaboru austro-węgierskiego. Właśnie od słowa orężada, bo krachlą zamykano na początku orężady. Wynaleziona w połowie dziewiętnastego wieku. Także no, fajny motyw. Na koniec jeszcze amelinium. No to dobra, moi kochani, podsumowując, wór śmieci, urobek, no urobku jest z dziesięć kilo i to dobrze, no tam jest ta butelka z mleka, no i wór szkła. Jutro wszystko jedzie do huty. Ja jestem cały mokry, pogryziony, a tutaj ktoś skonsumował gołębia. No też pięknie. Także szkło przygotowane na następny raz. Śmieci nieprzygotowane, bo spakowane. No i znajomy widok, pięknie wieje. Niestety jest mega ciepło. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie, miłego oglądania. No i co? No i papaty.